Cześć, mamy tutaj udowodnić, że odcinek łączący środki ramion AD i BC trapezu ma długość A plus B dzielone przez 2, czyli to będzie średnia z A i B. No to zacznijmy od tego, że oznaczymy sobie tutaj tak ten odcinek nasz czerwony, czyli ten właśnie odcinek łączący środki, oznaczmy sobie jako X. A teraz wiemy, że to ramię zostało podzielone na dwie równe części, czyli jeśli całe ramię miało długość C, no to w takim razie tutaj będzie 1 druga C. I teraz oglądamy sobie trójkąty. Zobaczcie, tutaj ten mały trójkąt tutaj na górze, tutaj ma kąt alfa, tu ma kąt prosty, bo to jest wysokość narysowana, prawda? I tu mamy też kąt prosty i tu mamy też alfa, bo to jest proste równoległe, tutaj mamy i w związku z tym te kąty są równe. Tu jest jeden wspólny kąt, więc ten mały trójkąt tutaj jest podobny do tego trójkąta. Tu możemy sobie oznaczyć tutaj na przykład E i możecie napisać, że trójkąt, a tu jeszcze F potrzebna, trójkąt CF, powiedzmy G, jest podobny do trójkąta CEB. I teraz, jeśli on jest podobny, to znaczy, że jeśli tu jest połowa, no to skala dotyczy wszystkich odcinków, prawda? Czyli wysokość tego mniejszego trapezu górnego, to będzie połowa wysokości całego trapezu, jeśli cały trapez będzie równy H. W związku z tym możemy sobie tutaj tak zadziałać, że napiszemy sobie wzory na pola. Najpierw pole całego trapezu, to jak wiecie, to będzie A plus B razy H na 2 i możemy też złożyć to pole z dwóch pól trapezów, tych dolnego i górnego, czyli dolny trapez będzie miał A plus X razy 1 druga H przez 2 i dodamy teraz górny trapez, czyli B plus X, to są podstawy, razy 1 druga H przez 2. Wymnóżmy sobie obustronnie razy 2, pozbędziemy się dwójki z mianownika, czyli będzie A plus B w nawiasie razy H i to się równa A plus X razy H przez 2 i plus B plus X razy H przez 2. I teraz zobaczcie, jeśli podzielimy sobie obustronnie przez H, no to z każdego tego elementu H nam się skróci, czyli będzie A plus B równa się 1 druga A plus X dodać 1 druga B plus X. No to teraz wymnóżmy sobie obustronnie razy 2 jeszcze. Będzie 2a dodać 2b, to się równa A plus X plus B plus X, czyli 2a plus 2b to się równa A plus B plus 2x. No i teraz, ponieważ chcemy x wyliczyć, no to odejmiemy sobie a i b Więc będzie a plus b równa się 2x. No i teraz, żeby x wyliczyć, no to oczywiście musimy podzielić przez 2, czyli wyjdzie nam, że x równa się a plus b dzielone przez 2 i dokładnie to mieliśmy udowodnić.